Już zrobiłam nalewkę z orzechów włoskich, najlepszą na pasożyty. Niestety w tym roku bardzo ciężko jest znaleźć orzechy włoskie, bo niestety zmarzły, ale na szczęście mi się udało. Więc robimy razem nalewkę. Zielone orzechy należy zbierać pod koniec czerwca albo na początku lipca. Powinny mieć wielkość dojrzałych owoców, ale przy tym wciąż zieloną skórkę. I muszą być miękkie, żeby bez problemu dało się je pokroić nożem. Zebrane orzechy dokładnie umyłam. Pamiętaj, żeby przed krojeniem włożyć sobie na ręce rękawiczki, ponieważ orzechy wydzielają bardzo brudzący sok i to właśnie ten sok ma działanie lecznicze. Orzechy kroimy w ósemki i zalewamy alkoholem. Cały przepis znajdziesz w opisie pod rolką. Nalewka z orzecha włoskiego to sprawdzony sposób na wszystkie pasożyty i na problemy trawienne. Warto przynajmniej raz do roku, a najlepiej to 2 razy do roku zrobić sobie taką kurację odrobaczającą. Oczywiście stosując naturalne metody. Poczekaj, aż opary alkoholu napełnią butelkę i teraz możesz zakręcić. Właściwie po 3 dniach taka nalewka jest gotowa już do spożycia. Ja zostawię ją na 2 tygodnie albo może nawet na miesiąc, a potem przecedzę do małych buteleczek. Chcesz poznać dawkowanie tej nalewki? Koniecznie daj mi znać w komentarzu. To nagram kolejną rolkę. Zapisz sobie.